To mroczna, krwawa era. Czas demonów i czarnoksięstwa. Era bitew, śmierci, a także końca świata. Pośród ognia, płomieni i szaleństwa. Jest to także czas niezłomnych bohaterów, śmiałych czynów i wielkiej odwagi. W sercu Starego Świata rozciąga się imperium, największe i najpotężniejsze z ludzkich królestw. Słynie ze swych inżynierów, czarodziejów, kupców i żołnierzy. To kraina ogromnych gór, szerokich rzek, ciemnych lasów i rozległych miast. Z wyżyn tronów Altdorfie włada nią imperator Karl Franz, wyświęcony potomek założyciela tego państwa, Sigmara Młotodzierżcy. Czasy są niespokojne. Wzdłuż i wszerz Starego Świata, od rycerskich zamków Bretonii do skutego lodem Kislewa na dalekiej północy, słychać doniesienia o zbliżającej się wojnie. W niebotycznych górach krańca świata plemiona orków szykują się do kolejnej napaści. Zbóje i odstępcy nękają dzikie ziemie księstw granicznych na południu. Pojawiają się plotki o podobnych szczurom istotach, skawenach, które wynurzają się z rynsztoków i bagien we wszystkich krainach. Na północnych pustkowiach nie ustępuje odwieczna groźba chaosu. Demony i zwierzoludzie wypaczonych przez nikczemne moce mrocznych bogów. Zbliża się pora rozstrzygającej bitwy. Imperium potrzebuje bohaterów jak nigdy przedtem. Jednak mroczni bogowie mają co do nich własne plany. Tak jak do świata, w którym przyszło nam żyć, gdzie na każdym kroku każdy z nas skrywa mroczne tajemnice. A bogowie chaosu uśmiechają się przebrzydle, bowiem wiedzą, że każdy z nas prędzej czy później będzie należał do nich.